Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Merol. Mamy dzisiaj dziewiątego czerwca, godzina ósma dwadzieścia cztery. W dzisiejszym przeglądzie omówimy sobie Bitcoina oraz wybrane przeze mnie altcoiny, także standardowy zestaw. A więc zaczynamy od Bitcoina. Ostatnio wyznaczone poziomy dalej są aktualne. W ciągu ostatniego tygodnia właściwie nic się nie zmieniło, cały czas krążymy w tym przedziale. E, Ostatnie poziomy dla giełdy Binance Futures są to dwadzieścia osiem dziewięćset trzynaście oraz dwadzieścia osiem czterysta. Będę próbował longów z tych właśnie dwóch poziomów. Strategiczny dla mnie będzie dołek, który ma tutaj wartość dwadzieścia siedem dziewięćset sześćdziesiąt dwa. I jeżeli ten dołek zostanie przebity, no to wtedy może to być już zagrożenie nowego, totalnie nowego dołka. I popatrzymy sobie w tym momencie na wykres indeksu. I nowy dołek oznacza, że spadamy po kolejny poziom zakończenia korekty, który znajduje się na poziomie dwudziestu trzech tysięcy. Ja tutaj na pewno ustawię jakieś zlecenie oczekujące z zakupami. Zobaczymy, czy cena tutaj dojdzie. Jest, y, również bardzo duża szansa, że będziemy tutaj malować Wyckoff'a. Na ten moment jest jeszcze troszkę mało świec, aby to ocenić, ale biorę taki scenariusz pod uwagę. Wracając do giełdy Binance Futures, jak najbardziej jest szansa, że z tych dwóch poziomów dostaniemy szczyt. I jeżeli już z tego poziomu mamy rosnąć, no to te dwa poziomy przeze mnie wyznaczone powinny dać reakcję oraz nowy szczyt, jeżeli scenariusz wzrostowy z tego miejsca ma być realizowany. Natomiast nie zapominałbym o scenariuszach innych, czyli między innymi dwudziestu trzech tysiącach oraz tych niższych. One cały czas mogą zostać zrealizowane. No i również jak to, że spadek do niższych poziomów możemy dostać mimo wzrostu nawet do czterdziestu tysięcy albo i troszkę wyżej, to i tak jest szansa, że z tych przedziałów cenowych dalej jeszcze spadniemy po dwadzieścia trzy tysiące.
Więc jest bardzo duża szansa na taki scenariusz. Czy on się wydarzy, zobaczymy. Na pewno by to się zgrywało ładnie z akumulacją. A akumulacja może potrwać no, nawet kilka miesięcy. Także możemy się tu jeszcze bujać i bujać. Na ten moment właśnie przypomina mi to w pewnym sensie akumulację. Jest tutaj strefa, z której nie pozwalają wyjść cenie. I tak samo na dole również jest strefa, gdzie Bitcoin jest cały czas wykupowany. No i tak mniej więcej wyglądają akumulacje. Nie pozwalają wyjść ani górem, ani dołem i cały czas skupują, skupują, aż będą mieli odpowiednią ilość swoich monet. Zajrzymy sobie od razu do dominacji Bitcoina. Dominacja dociera do pierwszego poziomu, który był dla nas istotny w naszych oporach. Znajduje się tu również ostatni wierzchołek, więc mamy tutaj również wsparcie. Mamy reakcję. Wstępnie jest formacja spadkowa. R S I już pokazuje, że chciałoby zrobić korektę, ale nie można zapomnieć o naszym poziomie pięćdziesięciu procent. Myślę, że na pewno cena chciałaby do niego dotrzeć, ale nie wykluczam korekty już w tym momencie. Wczoraj zaglądałem do wykresów. Odbyła się tutaj mała, mała anomalia, bo manipulacją tego raczej bym nie nazwał. Anomalia wskazywała na wykresie, w sensie interwale czterogodzinowym i niższym. Była tutaj wielka świeca do poziomu siedemnastu procent, więc bardzo nisko. Ona została szybko naprawiona i zniknęła, natomiast te same świece również były na dominacji Tethera oraz kapitalizacji, która zrobiła taką świecą. Kolejny walor na naszej tapecie jest to SUSHI. Ostatnio wrzucałem na YouTube'a właśnie tą strefę ze środkowym poziomem do zajęcia pozycji short. Jeżeli ktoś zajął tą pozycję, to gratuluję. Aktualnie można już to usunąć. Więc short zadziałał. Mamy całkiem pokaźny spadek i aktualnie również wyznaczyłem poziomy do wejścia w longa. Są to dwa poziomy. Pierwszy z nich znajduje się, czytam to dla giełdy Binance Futures, dolar kropka czterysta siedem do dolar kropka czterysta. To jest pierwszy poziom, w którym będę próbował longa. Najprawdopodobniej będzie to long scalpingowy, ale zobaczymy, jak rynek się ułoży. I kolejnym poziomem jest to jeden kropka trzy trzy osiem. Ten poziom wydaje mi się zdecydowanie mocniejszy do zajęcia pozycji long.
I ustaliłem również dwa stop lossy, dwa stop lossy dla tego scenariusza. Pierwszy jest agresywny na poziomie jeden kropka dwa osiem siedem i ten scenari-, ten stop loss ma bardzo dużą szansę wybicia. A taki bezpieczniejszy stop loss ustawiłem na poziomie jeden kropka jeden sześćdziesiąt pięć. No i właściwie o sushi to jest tyle. Jeżeli te poziomy zadziałają, mamy bardzo dużą szansę na to, że dostaniemy ten szczyt. A nawet i przebijemy tutaj całą tą strefę z overbalansem. Natomiast wydaje mi się, żeby dostać to przebicie szczytu, to jednak, jednak zaliczymy ten niższy poziom. I tutaj no też jest trochę tych stop lossów, więc biorę pod uwagę tutaj też jakąś świeczkę. Dlatego osobiście nie ustawiałbym stop lossa na tym agresywnym poziomie, bo może to doprowadzić po prostu do straty. Raczej bezpiecznie gdzieś niżej i próba zajęcia pozycji po nowy szczyt. Także jak ktoś wchodził w shorta sushi, gratuluję. Warto teraz przemyśleć longa. Kolejny na tapecie jest B E L. B E L, który wykonał tutaj bardzo silny ruch do góry. Bardzo, bardzo silny ruch. I dla mnie pokazał, że on już chce rosnąć. Przebił bardzo ładnie ostatni szczyt. Więc mamy już te przesłanki na zmianę trendu. Ten szczyt jest również przebity. Także B E L pokazał chęć wzrostu. Ja aktualnie będę czekał teraz na strukturę korekcyjną jako A B C. Przy takim mocnym strzale do góry jest bardzo duża szansa, że fala A zejdzie praktycznie do podstawy. Zawsze po takich silnych strzałach raczej cena lubi wrócić. Więc jeżeli wrócimy mniej więcej do podstawy, lecz nie wybijemy dołka, no dla mnie to będzie już super przesłanka, żeby zacząć skupować po prostu Bela na korekcie. Jeżeli dostanę oczywiście falę B i C, no to przy fali C ja będę kupował najwięcej. Ale jeżeli fala A już mi obroni strefę i dołek, to ja również tutaj, roz-, tutaj już zacznę myśleć nad skupowaniem tego waloru. B E L jest ogólnie jednym z nielicznych altów, który pokazał taki sygnał i wystrzelił do góry. Także ogólnie obserwuję też inne alty, czy one dają tak samo sygnał na wzrost, czy nie. Niektóre dają, ale większość jeszcze jest na takim etapie.
Kiedy nie ma tego wystrzału, jest bardzo taka niewiadoma sytuacja. Obserwuję cały czas, czy to może się zamienić na takie strzały. <clears throat> Ni-, niestety większość altów nie wygląda w ten sposób i chciałaby raczej zrobić jeszcze jeden jakiś lokalny dołek przed ruchem do góry. Natomiast jest już tu naprawdę bardzo mocne spowolnienie. Występuje wymiana zleceń. Zwiększył się wolumen, więc takie przesłanki właśnie są bardzo pozytywne na wzrosty. Tego szukam na innych altcoinach. Kolejny na naszej liście jest to Tezos. Walor omawiany w jednym z pierwszych nagrań na YouTubie. Wyznaczaliśmy sobie tą strefę jako potencjalną do zatrzymania. Mniej więcej na tym poziomie ja robiłem swoje zakupy spot. Cena niestety zrobiła jeszcze nowy dołek, ale cała strefa oczywiście obowiązywała. I aktualnie powoli zaczyna się podnosić. Zwiększył się również wolumen, co jest dla mnie bardzo dobrym, bardzo dobrą przesłanką. I aktualnie czekam na ostateczne potwierdzenie, iż z tego miejsca będziemy lecieć do góry. Chciałbym po pierwsze otrzymać przełamanie tych dwóch szczytów, przynajmniej tego pierwszego. Jeżeli to dostanę, a jeżeli dostanę już ten wyższy, no to to już będzie dla mnie pełne potwierdzenie, że raczej będziemy jechać już stąd do góry. Oczywiście po potwierdzeniu dalej raczej dostaniemy strukturę korekcyjną, więc okazja do przyłączenia się do tego rynku znowu oczywiście będzie. Jeżeli ktoś tutaj robił zakupy spot, to wydaje mi się, że może być spokojny. Powinno być dobrze. Niestety nie było R S I trzydzieści na interwale tygodniowym i też nie zbudowali nam tutaj jakiejś konkretnej formacji. To jest jedyna rzecz, która mnie martwi, dlatego czekam na przebicie szczytu, który właśnie pokaże mi, że jednak struktura chciałaby się zmienić na wzrostową. Na ten moment tak naprawdę ja jestem z moimi zakupami gdzieś na zero. W tym momencie plus minus cena jest na poziomie wejścia, także nie jest źle. Czekam na dalszy ruch do góry. Kolejny na tapecie będzie ANKR. ANKR globalnie jest w strefie buy dla mnie. Cała ta strefa jest dla mnie strefą zakupową, natomiast ona jest bardzo, bardzo duża. R S I na tygodniowym też jeszcze chciałoby gruchnąć w dół.
Mimo że na dniowym już to zaczyna się podnosić. Ale właśnie jeżeli by oni tu gruchnęli, no to może jakąś dywergencję nam zbudują. Więc ja, jeżeli chodzi o ANKR, jestem jeszcze nastawiony spadkowo po nowy dołek. A tutaj jest strefa na short, którą chciałbym zaproponować. Poziomy do wejścia mamy po lewej stronie. Zakres jest od zero kropka zero cztery cztery siedem trzy do zero kropka zero pięć zero zero dziewięć. Stop loss dla tego scenariusza warto sobie ustawić troszkę wyżej. Ustawiłbym go na tym poziomie, czyli zero kropka zero pięć pięć sześć jeden. Dla mnie osobiście dwa ostatnie poziomy będą najsilniejsze do zajmowania pozycji short i ta strefa powinna dać reakcję oraz możliwość zabezpieczenia się. I z tej strefy powinniśmy właśnie dostać nowy dołek. I po przebiciu tego dołka ja już tutaj rozpocznę na pewno zakupy spot. Jeżeli ta strefa zostanie rozjechana do góry, to ja wtedy również będę robić zakupy spot po strukturze od razu. Na ten moment raczej nie przewiduję, żeby tutaj miała polecieć dzida i to rozjechać. Tak jak patrzę na alty i podobne strefy, to zazwyczaj no dziewięćdziesiąt procent altów dało szansę na zabezpieczenie i zarobienie na shorcie, więc wydaje mi się, że ta strefa tutaj powinna być dość silna. Także taka propozycja jeszcze shorta na... Kolejny mamy A P E. A P E jest to ostatnio, przez pewien czas była mocno hypowana moneta. Szczególnie mniej więcej w tym miejscu, gdy było o niej bardzo głośno. Tutaj mieliśmy wydarzenie, czyli sprzedaż landów. Jak widać, klasycznie po prostu pod wydarzenie był pump i dump. I no niestety to jest klasyk, jeżeli sobie zajrzymy, albo wy sobie zajrzycie do poprzednich analiz, na przykład z kawą, gdzie też pokazywałem wydarzenia, e, mainnet oraz bridge, no to tam jest taka sama sytuacja. Do wydarzenia cena rosła, a później mamy od razu spuszczanie. I tu jest ten sam schemat. Od razu po sprzedaży landów cena zaczyna gwałtownie nurkować. Wykonujemy tutaj ruch pięciofalowy aktualnie. Ta strefa ma za zadanie wybić nowy dołek, więc ten dołek raczej dostaniemy na pewno.
Ale czy to już będzie moment na zakupy spot? No, tutaj byłbym bardzo ostrożny z tym walorem. Co prawda do zera nie jest jakoś super daleko, ale jednak i z tego miejsca, nawet jak zrobimy zakupy, to do tego zera możemy oczywiście stracić wszystko. Ja osobiście bym się wstrzymał z A P E M, natomiast jeżeli przebijemy ten dołek i zobaczymy R S I w okolicach trzydziestu na interwale dniowym, interwał tygodniowy niestety nic nam nie pokaże, bo jest tych świec za mało, więc jeżeli na interwale dniowym R S I dotknie w, oko-, w poziom trzydzieści i będziemy już po nowym dołku, no to wtedy trzeba będzie zastanowić się nad takimi zakupami, poszukaniem formacji wzrostowej, złamaniem struktury ostatniego spadku i wtedy będziemy mogli szukać przyłączenia się do A P E. Na ten moment wróżę nowy dołek i raczej dalszy spadek. Nie wydaje mi się, żeby A P E, ogólnie on fundamentalnie raczej nie ma nic do pokazania ciekawego. To wszystko to jest dla mnie czysty marketing związany z tymi małpami i N F T-kami. Jest to po prostu sposób na zrobienie pieniędzy według mnie. Następnie na tapecie jest A T A. Również A T A jest na shorta. Mimo ostatniego tutaj wzrostu, raczej jesteśmy dalej spadkowi. Wyznaczyłem tutaj strefę do zajęcia pozycji. Właściwie wszystkie trzy poziomy są mocne. Na każdym z nich mamy jakieś wsparcia dodatkowe czy opory, które mogą dać pozytywną reakcję. Więc pierwszy poziom to jest zero kropka trzy pięć pięć zero. Kolejne dwa poziomy to zero kropka trzy dziewięć zero siedem oraz zero kropka cztery jeden siedem sześć. Stop loss dla tego scenariusza powinien być lekko powyżej ceny zero kropka cztery pięć zero trzy. Oczywiście procentowo jest to dosyć dużo, więc albo dany poziom proponuję na scalp, albo po prostu poczekać, aż cena gdzieś w tej strefie się zatrzyma, zbuduje formację świecową i na test takiej formacji można spróbować się przyłączyć na shorta. Raczej nie będzie to short po nowy dołek. Prędzej zobaczymy stąd jakąś strukturę korekcyjną, która pozwoli nam przyłączyć się do dalszych wzrostów. Ale oczywiście dołek jak najbardziej będzie możliwy. Jednak jeżeli Bitcoin określi się, że chciałby jechać do góry. Teraz sobie przejdziemy do COTI. Tutaj również rozważam shorta.
I od razu przechodząc do rzeczy, dwa poziomy do wejścia: zero kropka szesnaście czterysta osiemnaście oraz zero kropka szesnaście osiemset sześćdziesiąt sześć. Z tych dwóch poziomów będę próbował uderzyć short. Jeżeli ktoś nie jest oczywiście pewien, to najlepiej poczekać, aż cena się tu zatrzyma, zbuduje formację i na jej test można spróbować się przyłączyć. Stop loss dla tego scenariusza ustalam na poziomie zero kropka osiemnaście sto sześćdziesiąt sześć. Także dla mnie COTI powinien dać stąd jeszcze jakiś ruch spadkowy, ale też nie jestem pewien, czy dostaniemy nowy dołek. Bardzo możliwe, że również stąd zbudujemy sobie strukturę korekcyjną, która będzie dla nas kolejną okazją do zakupów. Także właściwie jeżeli chodzi o COTI, to w sumie tyle. Jesteśmy w głębokim A. Tutaj jest taka stara strefa przeze mnie wyznaczana jako potencjalne miejsce zakupowe. Cały czas w tej strefie jesteśmy, także zobaczymy, jak to się rozwinie. Chciałbym właśnie zobaczyć tutaj jakąś fajną strukturę. I ostatni walor na dzisiaj jest to Mask. Nie mylić z Elonem Muskiem. Tutaj również proponuję shorta. Jest strefa jeden do jeden, natomiast troszkę przesunąłem te poziomy do wejścia z innych metodologii. Tak więc pierwszy najsilniejszy poziom to będzie poziom dwa kropka osiem trzy dziewięć i ja osobiście będę właśnie tutaj zajmować pozycję. Od razu sobie walnę alarm. Kolejnym poziomem, który wydaje mi się, że też może jeszcze zadziałać, będzie to poziom trzy kropka zero siedemdziesiąt cztery. Stop loss dla tego scenariusza ustalam na poziomie trzy kropka trzysta jedenaście. I tak jak na poprzednich walorach, powinniśmy dostać ruch z tej strefy, możliwość zabezpieczenia naszych pozycji i po tym będziemy oczekiwać tak samo struktury korekcyjnej, która pozwoli nam przyłączyć się do dalszych wzrostów. Możliwe, że będziemy tutaj cały czas budować również akumulację, tak jak na innych altcoinach, ale żeby, do, żeby to ocenić, no potrzeba jeszcze więcej świec. Widać również tutaj na Mask, że też mamy zwiększony wolumen, także powoli zakupy wchodzą, a jeżeli to jest akumulacja, no to ona będzie trwała długo, długo, długo. Możemy sobie tutaj nawet narysować Oczywiście to nie będzie w ten sposób wyglądało, jak ja dokładnie rysuję, ale mniej więcej na tym to polega, że cena będzie sobie tutaj krążyła od góry do dołu, od góry do dołu, a grubas cały czas to będzie kupował, nie pozwalając cenie wyjść w górę ani w dół. A jak skupi odpowiednią ilość alta, no to wtedy będzie rakieta do góry. Także żeby nie przegapić tego scenariusza, ja cały czas obserwuję te alty na bieżąco. Jeżeli zobaczę, że faktycznie buduje nam się akumulacja na altcoinach, wtedy na pewno będę o tym mówić i będziemy po prostu się ładować w alty.